Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę 15 maja. Sprawdźmy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela 15 maja. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Niedziela 15 maja. Niedziela 15 maja. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. W dniu dzisiejszym ważną rolę może odegrać jakaś kobieta bliska waszemu sercu. To może być wasza partnerka, ktoś z rodziny, jakaś bliska przyjaciółka. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto kierować się tym, co mówi wasze serce. Warto kierować się swoimi emocjami. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to dziś macie szansę poznać kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, dziś możecie zostać w łóżku, możecie czuć się tak słabo. Mogą być takie sytuacje, w których na przykład będziecie chcieli odpocząć, przełożyć jakiś temat. Tutaj jako podpowiedź ta karta radzi, że z danym problemem należy się po prostu przespać. Osoby spod znaku bliźniąt w dniu dzisiejszym mogą coś świętować, oblewać, być w jakimś takim większym towarzystwie, możecie troszeczkę jeszcze imprezować. Tutaj karta też może wskazywać na takie sytuacje, w których czujecie, że dana sytuacja nie jest poważna, że to wy nie jesteście traktowani poważnie. Jeżeli jesteście osobami w stałych związkach, to tutaj karta może mówić o tym, że w waszej relacji jest jeszcze trzecia osoba. Jeżeli chodzi o raki, to tutaj macie kartę umiarkowania. Tak więc mogłabym powiedzieć, że dziś będzie taki dzień jak co dzień, taka typowa niedziela. Tutaj karta też właśnie radzi, żeby w dniu dzisiejszym zachować właśnie taki balans. Osoby spod znaku lwa, tutaj macie kartę śmierci, tak więc wy w dniu dzisiejszym zaczniecie coś zupełnie nowego. Radykalnie się z czymś będziecie tutaj rozliczać, będziecie coś świadomie zakańczać. Osoby spod znaku panny w dniu dzisiejszym powinny uważać na wymiar sprawiedliwości. A tutaj możliwe są różnego rodzaju rozstania, jakieś rozwody. Też karta mówi o tym, żeby innych sprawiedliwie osądzać. Osoby spod znaku wagi, u Was ważną rolę dziś może odegrać jakieś dziecko, być może też jakieś zwierzę. Karta ogólnie mówi o jakichś nowych początkach, o podążaniu nieznaną drogą. Też uważajcie na to, żeby w dniu dzisiejszym nie wykazywać się taką dziecięcą naiwnością.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, dziś możecie mieć kontakt z kobietą bardzo majętną, z kimś, kto być może pracuje z pieniędzmi w jakimś sektorze finansowo-bankowym. Jeżeli jesteście kobietami, to warto dziś kupić sobie coś droższego. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać dobrze sytuowaną kobietę. Jeżeli chodzi o Strzelce, to dziś bardzo miły, sympatyczny dzień pod względem uczuciowym. Możecie się komuś oświadczyć, możecie to wy usłyszeć, że ktoś was kocha. Jest to bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Śmiało umawiajcie się na randki w ciemno, śmiało zakładajcie swoje konta na profilach randkowych. Jeżeli chodzi o koziorożce, u Was dziś może być jakaś taka sytuacja, która będzie szansą na zarobienie pieniędzy, tak więc miejcie oczy dookoła głowy. Tutaj też karta bardzo często pokazuje takie sytuacje, w których na przykład znajdujecie jakieś pieniądze na ulicy. Osoby spod znaku wodnika dziś powinny uważać na osoby, które chcą Was wykorzystać, oszukać, na kogoś, kto chce być cwańszy od Was. Tak więc też uważajcie na to, kogo dziś spotykacie, uważajcie też na to, co podpisujecie. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no u Was niestety mogą dziś być jakieś takie nagłe, niespodziewane sytuacje. Coś może się zawalić. Tak więc nie radziłabym dziś rozpoczynać czegokolwiek nowego, z tego względu, że prędzej czy później i tak to coś się rozpadnie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim oczywiście życzę udanej niedzieli i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!